Szukasz encyklopedii świadomej pielęgnacji włosów? Sprawdź moją książkę na empik.com. Hej, witam Was dzisiaj z kolejną bajkową, czyli hairy tale'ową premierą. Tak, to jest po prostu chyba moja ukochana tuba. Mega pasuje w ogóle do flylightów, czyli lekkich odżywek emolientowych, ale nie jest to ani odżywka, ani żaden flylight, ani też w sumie nic typowo emolientowego, a jest to Hairy Tail Wasabi, czyli para do wcierki wasabi, scrub myjący. Tak to nazwałam. Dlaczego? Już Wam zaraz mówię. Ale po pierwsze, oczywiście tutaj motywem przewodnim jest wasabi i jest to ekstrakt, który robimy z świeżego wasabi, w sensie my kupujemy świeże wasabi i na miejscu jest to przetwarzane, no i później do nas przychodzi już gotowy proszek, czyli praktycznie połowicznie sami robimy wasabi, kupując świeży surowiec. Jest to unikat w sumie na skalę światową, też nadal jeszcze mało firm w ogóle wykorzystuje ten surowiec, no a wasabka jest super na skórę głowy, działa wbrew pozorom bardzo kojąco. Także to jest ten główny surowiec. Oczywiście węże tutaj wyglądają z każdej strony, jak wiadomo, oczywiście Olek tutaj jest autorem węży, nasz Olek Alex Berger, a całość i też wasabkę, chociaż nie, wasabkę zrobił też Olek, ale całość graficznie jak zwykle spięła Dagmara Rzeczówki. Także tutaj jeśli chodzi o stronę graficzną, wygląda to w ten sposób, a jeśli chodzi o pojemność 250 ml, jeśli chodzi o objętość, czyli tak jakbyśmy nalali do zlewki 250, to tyle tutaj jest. To nie jest masa, czyli jak dacie na wagę, może być trochę mniej, ponieważ jest to taka dość napowietrzona pasta, więc jeśli chodzi o masę, to może być lżejsze, ale objętościowo jest tutaj 250 ml, także, że tak powiem, nie polecałabym ważyć, ani podejrzewać, że to jest mniej, ponieważ jest tyle, ile powinno być, tylko jest to forma kremowo takiego musu, trochę zresztą zaraz zobaczycie. O co chodzi ze scrubem myjącym i w ogóle dlaczego scrub? Ja generalnie nie jestem po pierwsze ani przeciwko peelingom mechanicznym, czyli właśnie scrubom, ani nie jestem w 100% za peelingami chemicznymi. W sensie z każdego z tych wariantów peelingu złuszczania można korzystać, tylko musi być to odpowiedni kosmetyk i odpowiednio użyty. Tutaj w tym scrubie rolę ścierniwa, czyli tę główną rolę poza wasabi, która gra główną rolę jako ekstrakt i działanie kojące, To ścierają kuleczki jojoby. To jest taki innowacyjny, mega drogi surowiec, który z pochodzenia naturalnego jest efektem ubocznym, można powiedzieć, tylko takim ubocznym, że jest droższy niż olej jojoba, ale jest efektem ubocznym wytwarzania oleju jojoba. No i są to kuleczki woskowe, czyli właśnie w pełni naturalne, które mimo tego, że są woskowe, to nie są tak jakby rozpuszczające się i przyczepiające do włosów, a są nadal twarde, ale jednocześnie bardzo gładkie i są po prostu takimi sferami, a nie jakbyśmy zobaczyli na przykład wiele nasion pokruszonych pod mikroskopem, to są po prostu ostre krawędzie czy cukier, no nie? To są wręcz takie, no, kosteczki w cudzysłowie. Tak tutaj kuleczki jojoby to są dosłownie małe kuleczki, które bardzo fajnie ścierają martwy naskórek, a nie drapią, nie uszkadzają nic, ani włosów, ani skóry głowy. Da się bardzo fajnie też nimi wymasować. I cała też forma produktu, czyli właśnie ta pasta, taka krem myjący, powoduje, że po prostu można sobie też umyć zwyczajnie głowę. Nie trzeba robić oddzielnie peelingu, a później dodatkowo umyć głowę. Jeśli na przykład macie krótkie włosy, to spokojnie takie mycie tym scrubem zamiast szamponu co jakiś czas, po prostu tak często jak używacie scrubu, wystarczy. No a oczywiście, jeśli chcecie sobie później dodatkowo jakoś domyć drugi raz szamponem, to jak najbardziej można, tak też zresztą mamy tutaj w instrukcji użycia. Okej, to teraz tak, estry jojoby, czyli te kuleczki wasabi, a co jeszcze jest w tym składzie? Teraz sobie przeanalizujmy. Mamy tutaj przeróżne detergenty, przeróżne, są też anionowe, więc generalnie ten produkt dobrze Wam domyje, doczyści skórę głowy, bo też od tego jest scrub. Mamy estry jojoby, SCI, które tutaj ten detergent dał nam kremowość, cetyl alkohol, czyli ta baza odżywkowa, która nadała z kolei takiej kremowości odżywkowej, kokoglukozyd, ponieważ no ja lubię łączyć różne detergenty, wtedy mam wrażenie, że to spektrum mycia jest szersze i też trochę są złagodzone te detergenty, jeśli są anionowe. Dalej myją tak samo dobrze, ale mają nieco mniejszy potencjał, ewentualnie drażniący, chociaż myślę, że ten produkt raczej nie powinien nikogo podrażnić. Później mamy emulgator, później no, parę takich emulgatorów. Mamy też olej ryżowy rozpuszczalny w wodzie. Tutaj też inspiracją były trochę takie klimaty azjatyckie, trochę Japonia, więc i wasabi, i ryż, czyli tutaj ten olej rozpuszczalny w wodzie, się przewijają. Jeśli chodzi o dalszy skład, no to witamina E tutaj nam konserwuje olej moringa i masło moringa, które dodaje też takiej gładkości i też nadaje jedwabistości skórze. Po prostu fajnie natłuszcza, ale nie przetłuszcza i też ogranicza ucieczkę wilgoci. Dalej mamy właśnie ekstrakt z wasabi. Dalej mamy też przeróżne emulgatory, żeby ta forma była jednocześnie kremowa, ale z drugiej strony dobrze się pieniąca, czyli żeby to był taki scrub w kremie. Mamy bisabolol, który jest pochodzącym z rumianku surowcem, też takim łagodzącym. Dalej jest jeszcze fukożel, bardzo lubię, to jest ta guma, ten biosaccharide GAM 1, czyli też zagęstnik w pewnym stopniu, a w innym stopniu też składnik, który wpływa kojąco na skórę głowy. Dalej jest zakonserwowany konserwantami spożywczymi, kwas cytrynowy dla regulacji i aromat bardzo delikatny. Tutaj jest bardzo delikatny zapach. Słuchajcie, jabłuszko. To jest takie słodkie, zielone jabłuszko, tak bym powiedziała. Bardzo taki lekki, lekko owocowy, świeży zapach, nie jakiś przesłodzony, dość neutralny po prostu, tak bym powiedziała. No i jak często stosować ten produkt? Raz w tygodniu, jeśli ktoś nie ma potrzeby częstej używania scrubów czy peelingów, raz na 2 tygodnie. I tak jak Wam mówię, można zastąpić tym szampon, jeśli myjecie raz, można użyć tego jako pierwsze mycie, a później sobie domyć którymś z naszych szamponów i tutaj dowolność pełna, czy to będzie nasz kołosz, Merki czy Fluffy, czy to będzie nasz Dragon Wash albo Merki szampon, czy nawet Squeaky, to już sprawa drugorzędna, wszystko jedno. Niedługo wyjdą też peelingi, więc wtedy przy peelingach i przy scrubie, jeśli chcecie używać i tego, i tego, to oczywiście raz w tygodniu któryś z nich, czyli nie przesadzamy z tym złuszczaniem na spokojnie, bo no, skóra głowy też musi mieć swoją równowagę i chwilę swojego spokoju, ale spokojnie raz w tygodniu możecie użyć tego, a drugi raz w tygodniu któregoś z tamtych chemicznych, które naprawdę nie wiem kiedy wyjdą, ale do końca roku na pewno, więc jeszcze parę premier tutaj będzie. W sensie wydaje mi się, że te dwa peelingi i to na razie będzie tyle, bo zresztą się po prostu nie wyrobimy. No jeszcze ostatnio te nowe wcierki Banfi, co zresztą nawet tutaj stoją koło mnie i o nich też jest film, także odsyłam. No ale dobra, już wróćmy do wasapki. Wasapka jest też oczywiście do duetu z wcierką wasabi i jak najbardziej wskazane jest po peelingu, po scrubie. Scrub to jest no właśnie peeling mechaniczny, więc myślę, że można spokojnie tego wymiennie używać, więc tam się też nie stresujcie, że na przykład źle określacie, bo te określenia są też takie dość płynne, ale żeby nie było tutaj jakichś takich nieporozumień, to będzie scrub, a chemiczne będą peelingi chemiczne w tej nomenklaturze hairytailowej, więc spokojnie po tym scrubie bardzo wskazane jest po myciu na wilgotną skórę głowy psiknąć sobie czy to wcierką wasabi, czy którąś inną z naszych, czyli Magic Mushrooms albo Grasshopperem, bo to będzie świetnie grało i jeszcze dodatkowo Wam tę skórę głowy koiło i po tym scrubie ta skóra jest naprawdę świetnie przygotowana do tego, żeby wchłonąć wszystkie cenne składniki, no i żeby ta wcierka po prostu jeszcze, jeszcze lepiej zadziałała, nawet lepiej od tego, jak już działa. Także naprawdę jest tutaj duży potencjał <laughs> na osiągnięcie super rezultatów na skórze głowy.
Bo po co jest w zasadzie taki scrub? Taki scrub jest po to, żeby usunąć nadmiar martwego naskórka, żeby załagodzić jakieś takie stany, gdzie na przykład nagromadzi nam się sebum, czy jakiś też martwy naskórek wokół mieszków włosowych i po prostu mechanicznie bardzo fajnie sobie możemy tam dotrzeć i dzięki tej bazie kremowej też zemulgujemy nadmiar sebum, więc wokół włosów, wokół mieszków włosowych nie będzie nagromadzonych zanieczyszczeń. Tak więc no po prostu skóra będzie oczyszczona, dzięki temu włosy będą też odbite u nasady, świeżość powinna się trochę przedłużyć, przetłuszczanie zmniejszyć i dzięki temu właśnie, że jest tutaj sporo wasabi, tego kojącego, skóra powinna też być złagodzona. Ten masło moringa, olej moringa to też ma bardzo fajny wpływ. Tak więc działanie takie ogólnie holistyczne na skórę głowy, czyli to, co w Hairy Tailach jest takim priorytetem, bo oczywiście odżywki też ważne, wiadomo, kondycja na długości też jest super ważna, ale bez zdrowej skóry głowy daleko nie zajedziemy. Tak więc jeszcze raz premiera scruba wasabi oficjalnie tutaj jest już ogłoszona przeze mnie. Jeśli chodzi o dostępność, oczywiście na pięknewłosy.pl, a z czasem myślę, że też w drogeriach partnerskich, które są na hairytale.eu i na hairytale.eu. Znajdziecie oczywiście jeszcze raz pełen skład, pełne informacje, cenę, bo też oczywiście ja nigdy nie wiem, jakie są ceny i bardzo się z tego cieszę, już nie wnikam nawet, bo ja tu tylko robię kosmetyki i myślę, że wychodzi to naprawdę nieźle. Naprawdę ten produkt jest taką perełką, bo te kuleczki jojoby są strasznie drogie i też mało firm w ogóle je stosuje przez to, że są tak drogie. No i to też te kuleczki jojoby głównie tutaj zagrały. Tak jak Wam kiedyś mówiłam, że na przykład jest jakiś składnik, który kosztuje tam 16-17 zł, tylko ten jeden składnik w jednej sztuce produktu, no to mogę powiedzieć, że tu jest taki jeden składnik, który tyle kosztuje, a są też inne składniki, które kosztują też bardzo sporo i w tym, powiedziałabym, sektorze cenowym za jeden składnik, więc no jak spojrzycie, ile tutaj jest takich wartościowych składników, no to myślę, że cała cena jest tutaj jasna, wszystko się tutaj składa po prostu na tę cenę i tę jakość. Tak więc polecanko, super produkt, pasuje do bluzki, do wszystkiego. Naprawdę kocham tę tubę po prostu. Tutaj w ogóle też tą tubą były przeboje, bo ona miała być czarna, zaraz mi tu zaczną wiercić, także muszę szybko. <laughs> Miała być czarna, ale w końcu stanęło na takiej jadowitej limonce i słuchajcie, zaraz idę w ogóle robić paznokcie, to też jest takie, ja nie robię tego, no ale idę zrobić i sobie wymyśliłam, że zrobię sobie taki duet lawenda z tym zielonym właśnie na cześć premiery Scruba. Także myślę, że wszystko przekazałam, wbijajcie na pięknewłosy.pl. Mam nadzieję, że Wam się świetnie sprawdzi ten nowy produkt, a tutaj wokół mnie już jest hardcore, tam mi wyje, tu mi stuka, więc muszę kończyć, <laughs> uciekam. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Wciąż za mało włosowej wiedzy? Znajdziesz wszystko w mojej książce na empik.com.